Witam Was. Dziś w odcinku zajmiemy się rozbiórką takiej szlifierki. Stara jakaś, dostałem ją. Zważymy sobie, zobaczymy, ile ma. Kilo osiemset dziewięćdziesiąt. Zobaczymy, co tam w środku siedzi. Na pewno będzie trochę miedziuchy. Standardowo wirnik. Tych wirników to już się zbiera, a zbiera. Oczywiście ten kabel sobie od razu przejadę, bo też tych kabli się ostatnim czasem dużo, dużo zbiera właśnie z takich rzeczy. Nie wiem, gdzie ta końcówka się zapodziała. A tutaj jest. Poszło. Oj, niestety lampka spadła. Ale się wypadki przy pracy zdarzają. I co, zobaczymy, co tu w środku jest. To takie stare, że aż w rękach się łamie. Plastik. Powiedzcie mi, czy ktoś się z Was zna te szczotki takie, co są. Je się też zbiera, czy tego nie? Bo do tej pory nie wiem, szukałem trochę na internecie, ale za wiele nie znalazłem. Tylko jedną jakąś firmę tam w Polsce, co niby pan skupuje, ale dzwoniłem z ciekawości na jego numer telefonu, który jest podany. Nie odbierał, do dziś nie oddzwonił. Może dlatego, że z zagranicznego numeru było dzwonione, nie wiem. Maila akurat nie miał podanego, bo tak to bym napisał, zapytał.
Zobaczymy, co to kryje starocie nasze. Tu śrubki. A tu już widać, że ktoś grzebał przy tym, bo śruby są zajechane, więc chyba będzie trzeba je flexo przycinać. Ale jeszcze spróbujemy te z boku. No tutaj akurat nie dojdę, jak tej pokrywki nie ściągnę. Nie ma szans. No, trudno, spróbujemy sobie wyłamać to. Niestety się nie uda. A więc my sobie przetniemy tutaj te dwie. No a więc standardowo wirnik. Tutaj będzie troszkę aluminium odlewu. Ja to potem tylko w tym miejscu przetnę i tak to razem oddam jako odlew, bo jak wspominałem na moich filmach, tutaj nie ma najmniejszego problemu z oddawaniem takich rzeczy z kawałkami metalu. Ale kiedyś ktoś mi tam napisał w komentarzu, że jakaś tam ilość jest dopuszczalna, więc zostawimy to. No jak tutaj widzicie, tutaj jest kawałek chyba miedzi, zaraz zobaczymy. Jest to bardzo zadane z tego, co widzę. Zaraz się postaram tą puszkę otworzyć.
Niestety jest to klejone. Więc sobie ten plastik też przytniemy. Nigdy nie róbcie tak jak ja właśnie robiłem, trzymając w ręce i ciąć flexo. Jest to moja głupota, którą właśnie zrobiłem. Ale chciałem to szybko otworzyć, żeby wam pokazać i was nie zanudzać. Ale nie powtarzajcie tego, lepiej wziąć do imadło, na imadło chwilę poczekać. No i byłoby gotowe. No i co? Tutaj jak widzicie, jest taki mały kawałek miedzi. Jest to miedziucha. Niedużo, ale jest. Resztę to plastik. I ten aluminiowy odlew. Tutaj obetniemy, wirnik będzie. I to wszystko. Więc oczywiście jak się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się do następnego. Hej!